Tak? Mam, mamy pozwolenie na nagrywanie? Dobra, przyjąłem. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym Wrap Life'ie. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, temat Jokera. Joker jak wygląda, tak wygląda. No kurde, jest trochę ta powierzchnia lakiernicza w opłakanym stanie. Natomiast to, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, to pochwalić się nowym projektem na Jokera. A z racji tego, że jak widzicie, ptaszki śpiewają, słoneczko świeci, sezon nadchodzi, no to pomyślałem, że już czas zdjąć tą starą okleinę z Jokera i założyć mu coś nowego, pięknego i z tego brzydkiego kaczątka zrobić pięknego łabędzia. A teraz zapraszam Was na odcinek.
Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on. It's a new day, day's been new. Been a decade since I made it out of rent too. We some owners, baby, we don't got no rent due. Might trick, but my wife, you like to trick too. Merry Christmas, hey, Saint Nick. What we want, get, we on wait list. How we got here doesn't make sense. Have patience, that'll make sense. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. Three, two, one. I don't like to brag, but I'm really on. Picking up the slack, joining in this prime way, I'm getting to the rack. I do what I want, when I want, where I want, no cap. Put in all work, now I'm getting to the back. twenty-five eight, I got money on my mind. Live life great, but I'm always on the grind. Navy blue tank, I don't wear for the time. Real hustler, baby, throw my rollie in the sky.
Get ready for blast off.
Gdzieś w trakcie docinania musiała ci się źle folia ustawić i dlatego się coś takiego tutaj wydarzyło.
Mhm. Albo ją nie dociągnąłem tam na tam.
A powracając do tego, na co zwróciłeś uwagę, czyli tutaj te takie nadmiary, które jeszcze, gdzie folia nie jest dociśnięta, musisz sobie to spróbować rozwiązać w ten sposób.
No, no, no.
Odchylić sobie uszczelkę i drugim tym krzywikiem w kierunku narożnika, dociskając folię, wyciskamy płyn spod folii, jednocześnie raklujemy.
Mhm. Mhm.
Folia się troszeczkę na boki zaczyna nam tutaj naciągać, ale no ta formatka nie jest do końca dobrze.
Mhm. Myślałem, że raz chociaż nie będzie na mnie.
<laughs> No to słuchaj, masz jeszcze czas, żeby tak było.
Więc nadal jest problem, podejrzewam, z tym, że przed jakby wygrzaniem folii ona jest niewystarczająco naciągnięta, wyraklowana i nadal te nadmiary, które tutaj jeszcze można by pozbierać do dolnej krawędzi w celu wygrzania, że to jest niewystarczające. I dlatego później po naklejeniu coś takiego się zaczyna pojawiać. Wyciągnę listwę, spróbuj sobie tym drugim sposobem. Najpierw ten narożniczek, zobacz, tylko folia musi być tutaj na płasko na szybie i wsuwasz najpierw tę stronę, tu sobie pilnuj, żeby ci folia nie opadła, wjeżdżasz sobie tym narożnikiem pod uszczelkę i wtedy masz pewność, że ona już ci nie będzie opadała, tak, z tej strony. I teraz sobie tutaj coraz niżej, coraz niżej opuszczasz, dosuwasz to, y, tą drugą stronę, no tak, żeby ci się zaczęła pokrywać z górą. Zobacz, tam sobie górę układasz, układasz, ale jak masz wytarte plastiki, to się nic nie powinno złego wydarzyć, nie? No i co? No i teraz ustawiasz tak jak należy. Na boki musisz sprawdzić krzywikiem, pod uszczelką, z jednej i z drugiej strony, czy gdzieś za bardzo nie jest wysunięta, żeby prześwitów nie było. Mhm. No i górę ładnie układasz sobie, żeby się pokrywało. Folia z krawędzią szyby.
Parę słów o tym, co się u nas dzieje. Jesteśmy praktycznie w środku szalonego tygodnia. Dwa full fronty na hali, na szkoleniu z bezbarwnych folii ochronnych. To są dwie realizacje. Szkolenie z bezbarwnych folii ochronnych. Wcześniej Błażej prowadził szkolenie z przyciemniania szyb samochodowych. Nasza ostatnia realizacja na ten tydzień, czyli Audi R S trzy, full body w bezbarwnej folii ochronnej w Wrapster Diamond Clear, gdzie mamy oklejony praktycznie full front bez zderzaka, błotnik tylny. No i do końca tygodnia musimy zabezpieczyć resztę samochodu. Także chłopaki tutaj sobie działają, a my zobaczymy, co tam słychać u Rafała na szkoleniu z P P F-a. Pierwsze auto na szkoleniu, Volkswagen Multivan. Tu już widzę, że maska jest zrobiona, zderzak jest położony, będą go kończyli. Kolejne auto Tesla Model Y czy trzy? trzy. <laughs> Full front w Tesli trzy. Tutaj też y, mamy takie dwa autka na szkoleniu i aktualnie mamy sześciu kursantów, y, gdzie Rafał pokazuje, jak zabezpieczyć zderzak z brytu, ponieważ na szkoleniu działamy sobie i z formatek na autach, i też z brytu, tak żeby mieli kompleksowo y, wiedzę, jak zabezpieczyć każde auto.
Tutaj brakuje, nie? W tym miejscu. Zresztą popatrz, ty, jak tutaj ci sugerowało wycięcie tego, że tutaj musisz tak to ustawić. Tutaj tego wycięcia nie ma. Nie ma, czyli nie ma takiego, wiesz, wycięcia na, na, na narożniczek, żeby tutaj skrzydełko zaszło tam, nie? Więc to prawdopodobnie musi być tak. Tak jak teraz, nie? Tylko musisz przypilnować, musisz przypilnować, żeby prosta linia była, nie? Czekaj, zerknij sobie teraz, nie? Jak to I to możesz wstępnie wyraklować, żeby ci się nie przesunęło i dopiero jedziesz dalej.
Bo tą część, jak rozumiem, trzeba będzie zawinąć pod tą ściągnąć.
Może, no raczej to trzeba będzie ściąć, bo tu jest za dużo.
Aha, a, okej.
Nie wiem, nie, widzisz, tak to jest. Jedyne co, linia jest super prosta, fajnie, tylko że dobrze by było, jakbyś ją ustawił troszeczkę jeszcze niżej, bo prawdopodobnie na tym zakręciku się będzie syf zbierał, czyli to będzie o ten milimetr jest dwa milimetry za mało zawinięte, nie?
Mhm.
Więc albo zostawiamy przed, albo więcej za, w ten sposób, nie? Ale przytrzymałeś linię super, tu jest fajnie położone, nie? Czy ty sądzisz, że to jest dobrze?
Nie.
To dlaczego kleimy, idziemy dalej tą drogą? Jak coś widzimy, że coś jest nie halo, to znaczy, że żar żaróweczka się powinna taka zapalić tutaj i takie pyk, pyk, pyk.
Mi się zapaliła, mi się zapaliła taka żarówka, że ogólnie to powinniśmy opuścić maskę i ją maskę sobie naciągnąć górę.
Nie, niekoniecznie, niekoniecznie, nie.
Niekoniecznie, ale byłoby lepiej?
Dawaj jeszcze raz.
Byłoby lepiej?
Bo po pierwsze folii nabrałeś tyle, jakbyś miał dwie, dwie lampy naraz oklejać.
No, tak żeśmy sobie przycięli, no.
No, no, więc dawaj jeszcze raz. Lej tam, lej tam pan. A to, to jest sama woda.
O, i właśnie fest szybko, no tutaj gadał kolega, że na samą wodę i na I P lecimy.
Czemu na samej wodzie?
I dlatego ja na sam...
Woda z ipą.
No to woda z I P ą.
Kur... Wy coś paliliście dzisiaj?
Czyli co, wodę z, wodę z I P ą lecimy, tak?
Co, co wy tam palicie na tych, na tych przerwach? W piecu?
To się nagrywa.
No piec nie chodzi przecież. No lej tam, lej pan.
E, czyli wodę z I P ą lecimy.
Mhm. Opór. Dobra. Przykrócimy troszeczkę, słuchaj, tą folię. Tu jest dużo za dużo.
Mhm, mhm.
Dobra, lejemy. Żeby ci nic do obiektywu nie wpadło, wiesz. Luźno najpierw, nie? Dobra, weźcie sobie te nożyki, zabierzcie. No i co tutaj? Najpierw trzeba ustawiać, tak? I patrzcie, no pierwszym punktem, który tutaj jest do przytrzymania, no to jest to miejsce, tak? Później możemy stąd, pociągniemy sobie w tą stronę i blokujemy analogicznie z drugiej strony, nie? Tak mi się wydaje, przynajmniej, że tak powinno być. Więc sobie tu lekko...
To na razie nie dociągaj, wiesz?
Lepiej by było pociągnąć, wiecie, w ten sposób lekko najpierw. I jak mamy poblokowane, to teraz sobie możemy, wiecie, tutaj przypilnować, tak? Tej góry, żeby tutaj równa linia była, nie? Bo widzicie, tutaj wszystko nam jeździ, nie? To ja sobie tutaj leciutką mgiełkę dam. A czemu górę najpierw zamykamy? Żeby się syf nie dostał. Tutaj widzicie, lekki nadmiar jest w tym miejscu. Ale jeżeli sobie podciągniemy do góry, to już widzę, że tutaj jest ok. Więc teraz trzeba gdzieś to sobie zablokować, nie? Więc teraz moim punktem zablokowania będzie to miejsce tutaj, nie? Więc tutaj to trochę ipy. I zobaczcie sobie leciutko ściągnę tą folię. Cyk. Cyk, fuch. <laughs> No i jest zablokowane. Sobie poprawię. Dobra, i czy to raklujemy? Ja jeszcze bym, najpierw bym sobie tutaj posprawdzał wszystko, nie? Najważniejsze jest przytrzymać tą linię, nie? Yy, no wiadomo, jak przeciągniecie mocniej, to wtedy dotniecie, tak? Ale staramy się jednak na formatkach to robić tak, żeby nie trzeba było nic docinać za bardzo. Widzicie, całymi dłońmi to, że tak powiem, operuję tą formatką. No, tu jest zablokowane i już jest w miarę prosta linia, nie? Pierwsze co, to olewam na razie. Tylko postaram się tutaj przytrzymać linię tego, nie? Wokół plastiku, czyli tutaj. To sobie zablokuję. No i ile jest do ścięcia? No za trzy milimetry jest do ścięcia, nie?
Moi drodzy, dawno nie było zmiany koloru na kanale i w sumie tej folii też często nie pokazywaliśmy. Mamy tutaj folię Hexis niebieski, metalik satynowy, tak to się nazywa, chociaż jak dla mnie to bardziej w mat wpada niż w satynę. Nie wiem, no kolor bardzo ciekawy, taki mega pastelowy i na zderzaku widać, że się też mieni w takie błękity, więc jestem ciekaw, jak to auto będzie wyglądało już w całości złożone. Praktycznie został zderzak i tylny błotnik do oklejenia, natomiast jeszcze mamy tak, przyciemnione lampy z przodu. Dodatkowo będzie jeszcze powłoka na tej folii, tak żeby też było łatwiej pielęgnować ten materiał, ponieważ satyny i maty mają to do siebie, że wszystkie takie palce na tych foliach widać, żeby łatwo było to usunąć. Dorzucamy powłokę i wtedy no, po prostu jest łatwiej utrzymać w czystości taki samochód, więc to jest jedna z wielu realizacji w tym odcinku, ale mamy też trzecie szkolenie. Akurat mamy trochę ciszy na hali, bo jest przerwa obiadowa, a ja Wam mogę chwilkę poopowiadać. Dzisiaj mamy trzeci dzień szkolenia w Wrapster Wrapping Master, czyli z oklejania pojazdów i uwaga, poczyniliśmy kolejne inwestycje, a mianowicie zainwestowaliśmy mega dużo pieniędzy, musiałem sprzedać bitcoiny, <laughs> żartuję oczywiście, w trzy takie same zderzaki, bo mieliśmy różne zderzaki, tych zderzaków się przewijało dużo i padł pomysł, że Mateusz, może jednak kupmy takie, żeby były wszystkie takie same, żeby każdemu to samo tłumaczyć. No i są trzy identyczne zderzaki. Od czego? Nie wiem, zgadujcie i piszcie w komentarzach. Więc dzisiaj dzień trzeci, mamy pięciu kursantów na szkoleniu z oklejania pojazdów. I co? Zapraszam Was na kilka przebitek.
Dobra, wyłamujemy ostrza, pierwszy segment, czyli wy-, wyciągamy tą żółtą końcóweczkę. Tam z tyłu jest nacięcie i pod kątem wsuwamy, tak jak jest segment, i wyłamujemy, tak? No i docinamy teraz folię w taki sposób. Ja to pokażę jeszcze, żeby nie naciąć folii spod spodu, tak? Jedyna tylko taka podpowiedź, żeby nie zaczynać od samego początku, tylko zaczynamy troszeczkę wcześniej i tak samo kończymy tutaj troszeczkę wcześniej, tak? Yy, bo jak zaczniemy na zero, no to prawdopodobnie dotkniemy nożykiem folię, tak? Więc zobaczcie, mniej więcej to powinno wyglądać w ten sposób. Dobra. Celowo dali, wzięliśmy awerkę, żeby sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Teraz weźmiemy sobie opalarkę. Bo tak tutaj, no to okej, nie? To jeszcze tam, yy, wiecie, no nie rozcięło się teoretycznie, tak? Ale tego do końca nie widzimy. Ale jak podgrzejemy folię, widzimy, nic się nie dzieje, tak? Z folią. Więc tak musimy zrobić. Tak?
Tak jak widzicie, B M W M cztery ze srebrnego oklejony w satynowy niebieski metalik. Folia prezentuje się niesamowicie, zresztą zaraz Wam to pokażemy. Y, jest to folia Hexisa, ale tak jak widzicie, gdzieś jeszcze w niektórych miejscach są takie jakby plasterki. I teraz chciałem Wam podpowiedzieć, jeżeli będziecie zajmowali się oklejaniem, y, to zawsze warto, żeby osoba, która tym oklejaniem się nie zajmowała, podeszła do auta i zrobiła ocenę jakości oklejenia i zaznaczyła elementy, które wypra-, potrzebują jeszcze takiego delikatnego dopracowania przed finalnym oddaniem auta. To jest już tak zwana ostateczna kontrola jakości przed wydaniem auta klientowi. Z racji tego, że klient odbiera jutro auto, no to mamy pozaznaczane jakieś cztery, pięć, kilka elementów takich, które jeszcze wymagają dopracowania. I ważne jest to, żeby robiła to osoba, która nie okleiła tego konkretnie samochodu, bo ona zobaczy dużo więcej rzeczy niż ta osoba, która spędziła nad tym autem trzy cztery dni. Po dogrzaniu, dopieszczeniu tego wszystkiego oddajemy auto klientowi, a M cztery prezentuje się tak.
Słuchajcie, bardzo często zdarza się tak podczas wyceny, podczas omawiania folii z klientem, że klient nie do końca jest sobie w stanie wyobrazić, jak jego auto będzie wyglądało w danym kolorze, tak jak przy tej B M C albo przy Mercedesie. I teraz chciałbym Wam pokazać pewne rozwiązanie, które Wam to ułatwi. Jest to program, gdzie możecie każdą markę auta skonfigurować sobie tak i zwizualizować klientowi, jak dany samochód w danej folii będzie wyglądał. Macie tam wykończenia chromowe, satynowe, matowe, błyszczące i całą bazę kolorów, łącznie z kameleonami. Więc teraz pokażę Wam, jak to wygląda w praktyce i myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie dla Was. Słuchajcie, rozwiązanie, które chciałem Wam pokazać, nazywa się Wrap Materia. I teraz y, pokażę Wam, jak to wygląda i jakie opcje macie w ogóle w tym programie, co możecie zrobić. Jak wejdziecie sobie na tą stronę główną, jak już będziecie mieli swój profil, to zobaczcie, macie wszystkie marki, jakie tutaj tylko są. Nie są tu zawarte też wszystkie samochody, natomiast y, też y, właściciele dają opcję, jeżeli potrzebujecie jakiegoś auta, jakiegoś modelu auta, możecie tam do nich do supportu napisać. Przykładowo weźmy sobie, no nie wiem, niech będzie Mercedes, no ostatnio Mercedesa. W Mercedesie mamy G L B, Vito i C sześćdziesiąt trzy Coupe. No to ja sobie wybiorę C sześćdziesiąt trzy Coupe. No i tutaj macie po prawej stronie do wyboru różnego rodzaju wykończenia folii, czyli gloss, chrom albo mat. Jest też kameleon. Powyżej mamy kolory, więc możemy sobie te kolory zmieniać. Możecie zmieniać również nasycenie tych kolorów w jedną bądź w drugą stronę i dobrać tak ten kolor do folii, która aktualnie będzie wybierana przez klienta. Dodatkowo mamy wykończenia, a weźmy sobie jakiś, nie wiem, no czerwony chrom. Czerwony, klikamy chrom. Tutaj możecie sobie zmienić pozycję samochodu, tak żeby go obejrzeć z każdej strony. No i ten czerwony chrom sobie wybrałem, ale chcę taki bardziej ten chrom, o, taki bardzo, bardzo czerwony. Mogę nasycenie tego koloru zmienić. I też macie tutaj po lewej stronie opcję, że możecie zobaczyć za dnia ten chrom, albo w nocy jak wygląda, albo w waszym studio. No i tutaj mamy widok studia. Mi się bardzo podobają te ujęcia w nocy. Zobaczcie, jak to wygląda. Mega realistycznie. Możemy też sobie złoty chrom wybrać, zobaczyć, jak to auto wygląda za dnia. Teraz to mi taka limonka trochę wyszło, więc tutaj musicie się pobawić troszeczkę kolorkami. Ale co ciekawe, jest też wersja kameleon. Przy kameleonie wybieracie sobie na przykład dwa kolory. Ja bym chciał, żeby z niebieskiego na przykład w czerwony jakiś przechodził. No i zobaczcie, jak przejeżdżamy, zmieniamy sobie widok samochodu, to zobaczcie, że ten kameleon również się zmienia tak, jak my przejeżdżamy autem, więc to jest mega wybór. Więc fajna opcja, jak chcecie pokazać klientom różne wykończenia folie, jak będą wyglądały na ich samochodach. Ja w opisie zostawiam Wam link do Wrap Materii, a także macie kod rabatowy minus trzydzieści procent do wykorzystania no limit, jakby ktoś był zainteresowany tym programem, a my idziemy kleić dalej.
Jak już jesteśmy przy Jokerze, to pewnie się domyślacie, że, że pada deszcz. <laughs> To będę się streszczał. Chciałbym Wam w końcu zdradzić i pokazać, jak wygląda projekt, ale zanim to zrobię, chciałbym Wam przedstawić jedną osobę, mianowicie Yago Design, bo to właśnie do niego napisałem, z nim się skontaktowałem. Jest to chłop, którego projekty, głównie wrappingowe, są znane nie tylko w Polsce, nie w Europie, ale i na całym świecie. No i tyle z mojego nagrywania na dworze. Pogoda nas nie lubi chyba dzisiaj. Dobrze, wracając. Yago Design. Tutaj Instagram Yago Wam się wyświetla. Wejdźcie po prostu tak o, z czystej ciekawości, zobaczcie, jakie projekty tworzy. Właśnie dlatego do niego się odezwałem, bo to są światowej klasy projekty. Chciałem, żeby projekt był wyjątkowy, ale dalej, żeby Joker został Jokerem, więc przystąpiliśmy do rozmów. Yago mi przedstawił swoją wizję, ja mówię, ja mogę Ci zaznaczyć motyw, mogę Ci zaznaczyć kolory, jakie chcę, żeby były użyte, a dalej zostawiam Tobie wolną rękę, rób tak, jak uważasz. Więc jedyne, co musieliśmy dograć, to w sumie którego Jokera bym chciał, bo nie każdy Joker wyglądał tak samo i który jest mi, mojemu sercu najbliższy, więc podesłałem mu Jokera, który najbardziej mi się podobał, w sensie ten wizerunek, bo tych odsłon Joker to wiecie dobrze, że ma milion tysięcy, sto dziewięćset. Podesłałem mu, zaakceptowałem i Yago przystąpił do prac. Nie chcę Was skłamać, ale po jakichś dwóch tygodniach miałem pierwsze wizualizacje mojego projektu i tutaj możecie je teraz zobaczyć. Od razu się zarałem. No mega zajebisty projekt, mega dobrane kolory, nasycenie tych kolorów. Nasycenie na ekranie bardzo łatwo uzyskać, ale takie samo nasycenie chciałbym mieć na folii, żeby te kolory były oczobne. Więc kilka poprawek mu dorzuciłem, kilka sugestii, gdzie, jak, trochę więcej fioletowego i tak dalej. I tak przedstawia się finalny produkt, który jest już złożony, przygotowany do wydruku, bo to też jest ważne i do tego zaraz wrócę. Dalej cały projekt i pliki poszły do drukarni. Następny etap to będzie drukowanie folii i będziemy wrzucali folię na auto. A jeżeli chodzi o Yago Design, jakby on nie jest zwykłym grafikiem. On jest grafikiem, który potrafi przenieść projekt na bryłę trójwymiarową. I to jest bardzo ważne. Jeżeli będziecie współpracowali z jakimkolwiek grafikiem, ja go mogę w stu procentach polecić, to najważniejsze przy wizualizacji to jest jedno. Jakby wizualizację jest łatwo zrobić. Natomiast potem tą wizualizację przenieść na projekt, który będzie drukowany, czyli na płaskie po prostu powierzchnie, jest mega trudne, ponieważ ta grafika wszędzie musi się zgrywać, auto jest trójwymiarowe, więc Yago też musi wziąć pod uwagę wszystkie przetłoczenia i tak dalej. I przy współpracy z grafikiem właśnie mega jest to istotne, żeby on był z branży wrappingowej, bo taki zwykły, najzwyklejszy grafik nie będzie w stanie przygotować odpowiednio projektu wizualizacji do druku. Przygotowanie do druku, pliki zamknięte, poszło do drukarni, także już niedługo będziecie mogli zobaczyć Jokera w nowej odsłonie, dlatego warto śledzić ten kanał i dajcie znać w komentarzu, jak podoba Wam się nowy projekt Jokera.